Oddworld Abe's Exoddus, gra powstała na zlecenie studia Oddworld Inhabitants, wydana przez firmę G T Interactive. Jest kontynuacją przygód naszego mudokońskiego przyjaciela o imieniu Abe. Gra została wydana na platformach PlayStation oraz na P C. Premierę w Europie oraz Stanach Zjednoczonych gra miała okazję zaznać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Rok później zawitała w kraju kwitnącej wiśni. Jest to jedna z czterech gier z serii Oddworld, zarazem jedna z najlepszych i jedna z dwóch, które pojawiły się na P C, jak i na PlayStation. E, Czym jest ta pozycja? Jest to gra platformowo-zręcznościowa, trochę skakania, trochę biegania w tej w tamte, trochę myślenia oraz trochę czasu wyjętego z życia.
His scarred hand branded on Moondark face, this hero made free the Mudokon race. With skin of blue and spirit guides too.
Osadzona w środowisku dwa D. Żeby było ciekawiej i innowacyjniej, ta gra nie jest podzielona na typowe lokacje, gdzie mamy od razu wczytaną całą mapę, przez którą przebijamy się od punktu A do punktu B.
Only he can save our bones from brew. But shall he fall to Glukkon yoke? Mudokon Nation be doomed to croak.
Tutaj twórcy zastosowali ciekawy efekt, jakim jest split into screens. W skrócie gra podzielona jest na klatki, inaczej mówiąc slajdy. Ten efekt sprawia, iż płynność animacji, jak i grafika stoją na bardzo wysokim poziomie. Starannie i odręcznie rysowane lokacje oraz starannie wyanimowane postacie plus spora liczba przerywników sprawiają, że w grę wsiąka się niczym woda w gąbkę.
This is Necrum. Long ago, the Mudokons brought their dead here.
Uniwersum z bardzo mocnym i nieprzeciętnym oraz starannie dopracowanym klimatem budzącym grozę i niepokój, jak i śmiech nieraz.
That was before the Glukkons started stealing our bones.
Nastrój podnosi udźwiękowanie oraz ścieżka muzyczna, które bardzo dokładnie dopełniają całokształt, a sterowanie, które jest wręcz pedancko precyzyjne, a zarazem bardzo intuicyjne, sprawia, iż z tej gry nie chce się wychodzić.
They used Mudokon slaves to do it. Blind ones that couldn't see. The Glukkons didn't want anyone to know what they were digging up.
Co do fabuły, jak wcześniej wspomniałem, wcielamy się w tytułową postać, jaką jest nasz e, mudokoński przyjaciel Abe, któremu raz jeszcze przyjdzie stawić czoła przed zagładą, jaka czeka e, jego pobratymców.
And no one ever did. Not until those spirits of those bones paid me a visit.
E, co się stało tym razem?
That's me.
Otóż nasz koleżka w czasie ceremonii ocalenia dziewięćdziesięciu dziewięciu mudokinów z Rupture Farms e, dostaje objawie-, zaznaje objawienia przez duchy przodków mudokońskiej rasy, która daje mu mocno do zrozumienia, iż Necrum, miejscowość, gdzie przodkowie byli pochowani, została sprofanowana przez glukonów, którzy zaczęli okradać to święte miejsce z kości, będących niezbędnym surowcem do produkcji mocno, mocno uzależ-, uzależniającego piwa.
My name is Abe. I had just returned from saving ninety-nine Mudokons from Rupture Farm. That's when they came to see me.
Sprawa jak zwykle brzmi mocno ironicznie, jednak profanacji trzeba powiedzieć nie. No oczywiście po drodze przyjdzie nam też ocalić paru koleżków, którzy za free muszą bardzo tam ciężko pracować. Koleżków jest łącznie w pozycji trzystu. Czym ta gra różni się od poprzedniej części, czyli Oddworld Abe's Odyssey?
We had to do something, so me and some others left to search for Necrum. Our journey started well.
Sterowanie zostało tutaj w dużym stopniu poprawione, postać wykonuje nasze komendy niemal natychmiastowo, bowiem w Odyssey było minimalnie odczuwalny czas reakcji, do którego trzeba było się przyzwyczaić.
We were kind of excited. Okay. But by lunchtime, we were getting pretty tired.
Dodatkowo, co tu jeszcze otrzymaliśmy, poszerzony GameSpeak o nowe komendy takie jak zbiorowe powitanie, przepraszanie naszych koleżków, czy też możliwość używania na nich siły perswazji
How much longer?
By dinner, it was unbearable.
fizycznej, którą nieraz będzie w grze nam okazję zastosować.
'Cause of you.
Ponadto gra ta nam daje możliwość do głębszego poznania gameplayu glukonami. Będziemy mogli się w nich wcielić, za pomocą czego będziemy mogli wydawać komendy Sligom, czyli tym takim fajnym zielonym z karabinkami. Mamy też możliwość zagrania z kolegą. No niestety ta opcja została troszeczkę niedopracowana. Na jakiej zasadzie gra działa? Na zasadzie turowej. Tutaj nie mamy żadnego split screenu, nie działamy na jednym ekranie razem. Tutaj się zamieniamy z kolegą co śmierć. Ponadto gra wymaga dwóch padów wtedy, co jest no, na PlayStation moim zdaniem niedorzecznością przy grze turowej. Do gry również dodano możliwość wykonania szybkiego zapisu, który moim zdaniem rozwiązał problematykę źle rozłożonych checkpointów, jakie były w poprzedniej części. Teraz możemy zapisać dosłownie w każdej chwili, z czego po wczytaniu gra wrzuca nas dokładnie w miejsce, w którym zapisaliśmy, a nie co checkpointy. Yy, przy czym manewr ten nie obniżył poziomu trudności gry, tylko zmniejszył poziom irytacji, yy, jaka nieraz przyszła niejednemu graczowi <laughs> przy śmierci po, yy, po ocaleniu pięciu, sześciu modokinów pod rząd i pomyłce jednej. Yy, dodatkowo do gry nam doszedł coś takiego jak nastrój, jaki reprezentują nasi koledzy. Mogą wyrażać zdesperowanie, mogą być ślepi, yy, mogą być chorzy, nadmiernie zadowoleni bądź wściekli, co utrudnia nam nieraz ich ratowanie. Yy, ogólnie podsumowując, yy, gra jest ta bardzo dobrze zbalansowana pod względem trudności. Klimat gry jest wręcz obłędny i jedyny w swoim rodzaju, jeśli chodzi o całą serię Oddworld. Yy, poprawione zostało też sterowanie, gra jest dosyć długa, pod warunkiem, że chcemy ratować ich wszystkich. Jak chcemy szybko przebrnąć przez grę, zrobimy to na pewno. Oraz no, GameSpeak, którego nie widziałem, przyznam szczerze, w żadnej innej pozycji. Niestety, no, niektóre eventy wymagają aż nadto precyzji ze sterowania, dosłownie są co do sekundy wyliczone. Tryb dwóch graczy, tak jak wcześniej wspomniałem, no, nie dość, że trzeba czekać na śmierć kolegi, to jeszcze trzeba mieć dwa pady, co <laughs> jest anomalią, oraz spowolnienia animacji w niektórych lokacjach, co jest wadą tylko na PlayStation. Na P C czegoś takiego, przyznam szczerze, nie odnotowałem, bo porównywałem obie wersje. Yy, a co ogólnie mógłbym tej grze wystawić według nowej oceniaczki? Na tamte czasy bym jej spokojnie wystawił śmiałe, śmiałe osiem, gdyż yy, no, yy, gra, jedynym minusem jaki ma jest yy, multiplayer, który był nowością. No, manewr ten tutaj nie wyszedł, szkoda, pewno by wtedy gra mogła zostać wyższej ceny, aczkolwiek od poprzedniczki jest lepsza, jest to starannie dopracowany sequel yy, i zarazem dla starych graczy jest to gra, która wymaga no, kawał skilla. Jak się do wszystkiego przyzwyczaimy, gra naprawdę dostarcza masę dobrej yy, zabawy, przez co ją bardzo mocno polecam i nieraz do niej wracam. W związku z powyższym Oddworld Abe's Exoddus osiem plus.
Okay. Work.
Oh yeah. Hello. Follow me. Okay. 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 Work. Oh yeah. Hello, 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 follow me. Okay, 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 okay. Oh yeah. Hello, hello. Follow me. Okay, okay.